Dzień dobry, kłaniam się nisko wszystkim. Z tej strony Adam i na co dzień prowadzę kanał Spuerad. Wy oglądacie szósty odcinek LEGO Star Wars The Video Game. Szósty odcinek, w którym skończymy sobie Mroczne Widmo. Czas na rozdział szósty. Rozdział piąty za nami, najdłuższy. Rozdziały finałowe to są zawsze tylko cztery na dziesięć, a powinno być sześć. Rozdziały szóste to są zawsze walki z bossami. W tym przypadku jest to Darth Maul. Zaczynamy. Część pierwsza, Mroczne Widmo. Rozdział szósty, Darth Maul. Armia Federacji Handlowej została zneutralizowana przez Anakina Skywalkera, ale w Pałacu Królewskim bitwa trwa nadal. Qui-Gon Jinn i Obi-Wan Kenobi muszą stawić czoło nowemu wrogowi. To się wydarzyło poza kadrem, że ta armia została zneutralizowana. Dla mnie też, z racji, że nie znałem angielskiego, jak byłem mały, to dla mnie ta scena z atakiem na statek była czymś nowym zupełnie. Szkoda, że nie ma y, Duel of the Fates na soundtracku. To jest największa tutaj bolączka tej produkcji. Fajnie, Obi-Wan wykonywał taki ruch mieczem, jaki wykonywał w filmie, jak podchodził do Maula. Fajna sprawa. O, teraz jest. Warte to jest tego zamrożenia praw autorskich. Niech się YouTube przywala. To jest za piękny utwór. Wyobraża-, wyobrażacie sobie grać w to bez muzyki? Bo ja nie. Przecież to jest mistrzowskie. Kurde, nie wyczaiłem momentu, w którym to mnie trafi. Obi-Wan odbił to we mnie. Widzieliście to? Dziadu! Chcesz mnie do grobu wpędzić. Hehe. No. I w ten sposób pierwszy etap oficjalnie za nami, a my możemy sobie tutaj pobuszować. Narzekaliśmy w poprzednim poziomie, że lampki nie dają kasy, no to teraz dają. A przy okazji bardzo was proszę, żebyście teraz w tym momencie dali łapkę w górę pod tym filmem i napisali jakiś miły komentarz, będzie mi bardzo miło. Bo to ten kanał ciągnie w górę. Więcej nas będzie Spueradnatorsów i będzie super.
A, chwila, bo ja nie pamiętam już kolejności, w jakiej tutaj trzeba... Najpierw to. No właśnie. Aha. Chyba mogę się pożegnać z tym mini zestawem. Jeszcze raz. Z, z tego sobie zeskoczymy. Kabiny pilota. A patrzcie, kurde. Gnojstwo takie. To się też dało zdobyć w The Complete Saga. Tu trzeba uważać. Muzyka się y, trochę jakoś tak dziwnie ladży. Nie wiem, czy słyszycie to czasem. Ile tu potrzeba do paska? dwadzieścia jeden tysięcy? Jakoś tak. No, przynajmniej, przynajmniej tyle. Przynajmniej tyle, że to zdobyłem. A tego nie pamiętam z The Complete Saga. Jakiś taki dziwny obiekt. Dobra, lecimy za hrabią Molem. Złe Jedi. Jeszcze chwila, bo na górze są monetki. Jak mi gra w końcu pozwoli wskoczyć, nie? To, to będą monetki. Okej, jesteśmy w połowie paska. dwadzieścia chyba cztery tysiące są wymagane. Najpierw idziemy dołem. Olewamy go całkiem. Przeskakujemy tutaj, bo tam już widzicie, co jest. I wydaje mi się, że w The Complete Saga też tutaj jest ściana, przez którą nie mogę się przedrzeć. Dla łowców nagród. Tak jak w poprzednim poziomie. Też było takie miejsce, że był mini zestaw, a ja go nie mogłem zdobyć. Ale teraz mogłem. Wow, błogosławiony moment i to taki niewyżebrany. No ciekawe, jak to skakanie po platformach teraz pójdzie, co? A, jakoś idzie. Możesz ty. Chwila. Chwila! Nie spadaj, Qui-Gon.
Obi-Wan cheatuje. Dobra. Możemy iść za Maulem. Kocham tę lokację, nie wiem dlaczego, ale ją kocham. Jest świetna. No to zapraszam do walki. I tutaj trzeba będzie się rozprawić z mnóstwem tych dro- Widzieliście to? Darth Maul miał problem, żeby przeskoczyć. I w ogóle chyba... <laughs> Chyba się gra zepsuła, co? Ja pierdzielę, czy ja to w ogóle przejdę? Czy ja to w ogóle kiedyś przejdę? Maul, wracaj! Próbujemy jeszcze raz. Statystyka jest nieubłagalna, nieubłagana. Na sześć poziomów w trzech był problem. W trzech? W pierwszym, drugim, piątym, szóstym, w czterech był problem. W dwóch problemu nie było. Zmieniłem ustawienia graficzne i teraz wielki test skakania po platformie. Eee. Słuchajcie. To się może udać. Patrzcie. W ustawieniach Nvidii włączyłem dla tej gry synchronizację pionową i oto mamy efekt. Jest ok. Teraz Maul chyba nam się nie zbaguje. Aczkolwiek kurde nie wiem. I teraz jest dokładnie tyle mini zestawów, ile być powinno. No to teraz ciekawe. Chwila prawdy. Chwila prawdy, czy Maul przeskoczy przez przepaść. Jak nie przeskoczy, to nie ma dla mnie nadziei. To <laughs> oficjalnie możemy zakończyć tę serię, bo więcej się nie da zrobić. Dawaj. Walcz ze mną normalnie, tu skaczę dobrze. Błagam, proszę, przeskocz to. Jezu, dobrze.
Roger, roger.
To jest masakra jakaś. Trzyma mnie w napięciu ta gra. Niemożliwie. Dobra, rozwalmy tego dziadygę przyzywającego droidy.
No dawaj. Kurde. Dobra, spróbujmy tak. No i chwilowo się nie crashuje, ale wiadomo. To nie jest żaden test. Coś jest nie tak z tym dźwiękiem. Bo mi się to surround w ogóle tutaj wyłącza cały czas. Muszę klikać za każdym razem i teraz nie kliknąłem. I to może być ten problem. Obi-Wan, tylko przeszkadzałeś. Dziękuję. Teraz droideki. Ale najpierw ja zobaczę, czy jest ten dźwięk surround. Opcje efektów. To tam opcje. No pewnie, że jest wyłączony. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Ale to myślicie, że to dlatego tak się... Nie strzelajcie w Obi-Wana, to... Patrzcie, w ogóle odbija się tylko pojedynczy promień. Niesamowite. Nawet Obi-Wan coś tam walnął. No, teraz ty, kolego, do mnie. Dawaj, dawaj. Już prawie. Jeszcze raz. Jeszcze raz. No. Wy to jesteście wojownicy jednak? Mocarni. No to co, to dwadzieścia jeden tysięcy czy dwadzieścia cztery tysiące? Bo coś nie mogę wyczuć tego paska. Ale się odprężyłem teraz, słuchajcie. Chyba wszystkie moje problemy zniknęły. Tym bardziej szkoda tych kilku mini zestawów, których nie zdobyłem przez te błędy. No ale już trudno. Teraz tutaj. dwadzieścia cztery ewidentnie. Jeszcze daleka droga przed nami do tego paska. No, nie chciał użyć mocy przez chwilę.
A czy, czy ja wiem, czy taka daleka ta droga? Jakoś to idzie, kurde. O, tutaj nie chciał się... Nie chciały mi monety wskoczyć. Śmieszne to było. No i jeszcze tylko tysiąc. Nie, dwadzieścia pięć tysięcy jest potrzebne, niesamowite. Ja w ogóle źle wszystko wykalkulowałem. To mi się nie zdarza, a to zwalam to na stres. No, mamy dwadzieścia pięć koła. Obi-Wan zginął. Ale możemy iść i się cieszyć. Skaczesz na tę platformę i mnie nie denerwuj. No, lecimy za nim. Lubię ten moment, kiedy N P C wyciągają miecze. To znaczy, że robi się poważnie. Wydaje mi się, że w Complete Saga dopiero w tym momencie zdobywamy pasek. Bo w Complete Saga są te progi do paska podniesione, bo też więcej monet wypada. Inflacja. No. I zebrane, kurde, tyle, że prawie drugie tyle. No, jeszcze trzynaście tysięcy do drugiego tyle, ale jednak. Dobra, finałowy etap walki z Darthem Maulem. No to standardzik. Tu źle to rozegrałem. Czekam, aż będzie wskakiwał na tę platformę, to... Dobra. Pięknie. No, to teraz go stąd spróbujemy przegnać. Ale to zaraz. Okej. I teraz uwaga. Mogę tu wskoczyć? To jest cienka granica pomiędzy...
Nie, niespecjalnie mogę. No trudno. Zawalimy pod tobą te platformy. Hrabia Maul, złe Jedi. Właśnie. Trudno, nie zdobędę tych mini zestawów też. Ale takie jest życie. Ja to dość nisko mogę wprawdzie po... O nie! Jak to dziwnie działa, zupełnie inaczej niż... Spróbuj zmienić się... Spróbuj odnaleźć przyjaciela, zanim zostaniesz pochwycony przez siły ciemnej strony. Zarąbiście to działa. Oj, zostałem pochwycony. Ojej, jeszcze mnie zabił Maul na koniec. No. Mamy dramatyczną końcówkę Mrocznego Widma. Qui-Gon ginie w starciu z Darthem Maulem. Taka scenka jest zarąbista. Ona mi zryła beret. Jak miałem tam te osiem lat. Czy tam dziewięć. Kwintesencja walk na miecze świetlne jest w niej zawarta. Jakie to jest w ogóle fajne. No i byłem absolutnie w szoku, że w tym filmie ktoś zostaje przepołowiony mieczem świetlnym i już wiedziałem, że muszę to obejrzeć. Wtedy. I akurat na dwójce później puszczali e, część pierwszą i drugą i trzecią. Chyba wam opowiadałem już to, że to był mój pierwszy kontakt z Gwiezdnymi Wojnami wtedy. sześć na siedemnaście mamy wszystkie paski w Mrocznym Widmie i prawie, prawie trzysta tysięcy. dwieście dziewięćdziesiąt osiem tysięcy dwieście osiemdziesiąt to yy, taka dosyć liczba specyficzna. dwieście dziewięćdziesiąt osiem dwieście osiemdziesiąt podzielić na sześć to wychodzi czterdzieści dziewięć tysięcy siedemset trzynaście monet na poziom. Kontynuujemy i kończymy fabułę Mrocznego Widma. Jestem strasznie dumny, że udało nam się... Mój pies tutaj mi charczy do mikrofonu. Jestem strasznie dumny, że udało nam się to Mroczne Widmo skończyć pomimo tylu przeciwności losu. No. Pokój między Ganganami i ludem Naboo został osiągnięty. Mroczne Widmo skończone. Słaby film, dobra gra.
No i dziękuję bardzo. Napisy końcowe, standardowy punkt programu w naszej tutaj podróży, jeśli chodzi o, o ogrywanie gier LEGO. Zawsze przychodzi taki czas podsumowań podczas napisów końcowych. I słuchajcie, to było powalone. Ile ja tutaj musiałem się z tą grą namęczyć, zanim ona mi jako tako zaczęła dobrze działać. Jak widzieliście, już po ustawieniu tej synchronizacji pionowej nie dzieje się nic. Przynajmniej nie miałem problemów już w tym poziomie szóstym, więc będziemy się tego trzymać. I mam nadzieję, że to zadziała i już ani mi się bossowie nie będą bagować, ani mi się postacie nie będą bagować, ani w ogóle nic mi się tutaj nie będzie bagować. Mam nadzieję, że, że wszystko będzie ok. Dobra, słuchajcie, nie będziemy tutaj y, przy tych napisów końcowych oglądać, bo bez sensu. Obejrzymy sobie jedne wspólne na koniec. Część pierwsza ukończona. Ja się z wami widzę w odcinku siódmym, w którym zaczniemy sobie atak klonów. To jest niesamowite, że my Mroczne Widmo skończyliśmy. Pierwszy poziom, no tutaj moglibyśmy mieć spokojnie jeden mini zestaw więcej. Tutaj to się cudem udało ukończyć. Tutaj bez zarzutu. No tutaj moja duma i radość dziesięć na dziesięć. Tutaj moglibyśmy mieć dwa więcej spokojnie. No i Darth Maul. W sumie to zanim się skapnąłem, to też moglibyśmy mieć sześć na dziesięć. No ale już tam dobra. Już trudno. Zostawmy to. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Widzimy się w odcinku siódmym, w epizodzie drugim. Wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. Cóż, na premierę widzimy się za chwilę. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.